Wspólnie z prezydentem miasta, tak naprawdę prezydent miasta wyszedł z inicjatywą, żeby podjąć kalkulacją właśnie, czy lodowisko jesteśmy w stanie mieć bezpłatnie. Tak, jesteśmy w stanie i mamy w Chorzowie przy kompleksie Hajduki bezpłatne lodowisko dla naszych mieszkańców.
Bardzo się z tego powodu cieszymy, co widać na naszych twarzach. Mamy też specjalnych gości. Za nami właśnie dzieciaczki, rok 2017-18, przyjechali do nas z Naprzodu Janów, z Nikiszowca. Sam swoje dzieci uczyłem jeździć na łyżwach, co nie znaczy, że sam dobrze potrafię, ale zależało mi na tym wcześniej, żeby moje dzieci jeździły. I teraz mi zależy na tym, żeby wszystkie dzieci w Chorzowie jeździły, jakby uczyły się jeździć na łyżwach, stąd to lodowisko udostępniamy za darmo.
7 ślizgawek po 45 minut, z jedną małą przerwą między 12 a 14:30. Ale tak jak to wyliczyliśmy, wykalkulowaliśmy, około 500 mieszkańców dziennie będzie mogło korzystać z darmowego lodowiska.
Mieliśmy we wcześniejszych latach dwa, natomiast tamten agregat był w kiepskim stanie, jak żeśmy robili testy. Okazało się, że nie możemy go użyć w tym roku, ale tutaj obiecuję, pierwsza taka deklaracja przed kamerą, że dołożymy to drugie lodowisko w przyszłym roku, jak tylko sobie oszczędnie będziemy podchodzili do wydatków, to wtedy zakupimy ten agregat nowy. Zapraszam wszystkich mieszkańców Chorzowa, ale oczywiście nie będziemy tutaj nikogo sprawdzali na wejściu na lodowisko. Jesteśmy miastem fajnych ludzi uśmiechniętych, także zapraszamy też tych z miast ościennych.
Łyżwy można wypożyczyć, jeśli ktoś ma, tak naprawdę biorąc bilet 30 minut przed wejściem może wchodzić za darmo. Bo miejmy nadzieję, że w tym roku pogoda w Chorzowie będzie na tyle dobra, że to lodowisko do końca lutego będzie mogło być oblegane każdego dnia.